Witajcie bardzo serdecznie, tutaj Repus, to jest C K dwa. Słuchajcie, kontynuujemy przygodę naszej królowej Ludmiły, który, która zasiadła na tronie z powrotem Polski i rządzi Polską, na razie twardą ręką. Słuchajcie, wydarzyło się kilka rzeczy w rodzinie. Jak możecie zauważyć, tutaj większość jest martwa osób, a jedna jest incapable. I dlaczego spytacie się pewnie? Dlatego, że okazało się, że ten dzieciak, Prince Wańko, jest kimś kurwa odrodzeniem szatana najwyraźniej. Już ma personal combat skill plus dwadzieścia pięć, dlatego że jest leworęczny. Ale no po prostu on jest dojebany, on jest na pewno kurna częścią szatana i pod jego... przez niego pierwszy każdy tam ktoś zginął z jakichś śmiesznych eventów, a akurat zaczęły się w momencie, jak skończyłem odcinek i troszkę sobie pograłem w międzyczasie, więc tak to po prostu minęło. Ale coś się wydarzyło też oprócz tego między odcinkami. Słuchajcie, mamy krucjatę dziecięcą, krucjatę dziecięcą, której wezmę udział, bo why not. E, Greger the, of the Children's Crusade tutaj atakuje Abbasydów, którzy znajdują się tutaj. I my również atakujemy Abbasydów w takim razie, ponieważ jako jedyny, czy jako ja jako e, władca Polski, król Polski, e, prowadziłem, pomagałem im po prostu cały czas, co nie? Pomagałem tutaj, e, dawałem im ludzi, dawałem im hajs, dałem im przemarsz, co, cokolwiek. Ja obiecałem, że w momencie wojny dołączymy się do krucjaty. I słuchajcie, e, chuj mi w dupę, ale to zrobimy. Największy problem w ogóle tego, że e, ten mi pozabijał pozostałych członków rodziny, to wcielenie szatana jest taki, że po prostu nie mamy teraz e, dobrych sojuszy w tym momencie, jesteśmy zdani na siebie. A dotarliśmy na Ziemię Świętą i zaczynamy oblę- obleganie prowincji. Zajm- zajmiemy sobie po kolei rzeczy. I jest tutaj, dzieciaki przyszły, The Children's Crusade pojawiło się. Łożesz kurwa mać, ile ich jest, tylko to są same słabe jednostki prawdopodobnie z tego, co się domyślam. Są dzieciaki. No i Anastazja, która była incapable, e, se wzięła i umarła, więc zostało nam ostatnie dziecko. Ten pierdolony morderca, pojeb jeden. <laughs> Słuchajcie, na świecie jest niedobytek, znaczy brak e, młodych kobiet, czy tam dziewczynek, gdyż gdzie nie spojrzę, jakiś tutaj większy wasal, na przykład czeski, e, znaczy czeski, że wasal, władca feudalny, e, Francuz, Francuz akurat ma tutaj córkę, ale takie okolice patrzyłem, Niemcy, Dania, Litwa, tutaj kurna Bizancjum, takie co mnie interesują i mi się bardzo przydadzą rzeczywiście do walki. Nie ma praktycznie żadnych kurna dziewczynek. E, sami do cholery, e, mojego mać, e, dorośli są tam praktycznie. Ale tak, w międzyczasie mamy pierwszą bitwę na Ziemi Świętej. E, o ile lewe skrzydło szło, o ile lewe skrzydło szło, szło słabo, to udało się wygrać centrum i prawe skrzydło, dzięki czemu wygraliśmy bitwę. To jest bardzo dobre, ponieważ to jest chyba cała ich armia, mi się zdaje. Dodatkowo wpuściliśmy w pierdol e, tamtemu Władcy, e, dowódcy. I zrobimy sobie Dark Healing, żeby się wyleczyć. O nie! Zostaliśmy ekskomunikowani! Za dużo pojebanych rzeczy robiliśmy i wyszło na jaw, że są z nami problemy. I jeszcze, cholera, w tym momencie akurat jak byliśmy na wojnie i mieliśmy tych rycerzy po swojej stronie. God damn it, słuchajcie, papaj, papa mobil, e, zaraz będziemy musieli ci przeprosić ciebie. Tak, jak jesteśmy na ekskomunikacji, to pamiętam, okej, udało się, udało się, Children Crusade zwyciężyło. Greger osiągnął szesnaście lat i rządzi obecnie Jerozolimą. Bardzo dobra informacja. Czy mamy go wtedy jako sojusznika? No bo w końcu pomagaliśmy w wojnie o tej krucjacie. No żadnych pieniędzy akurat nie zyskaliśmy, bo to nie Papaj organizował tą, a, e, tą wyprawę. No niestety nie, ale e, sam fakt walki dla Boga po prostu jest wystarczającą nagrodą. E, będziemy musieli wykupić tutaj nasze grzechy. Musimy poświęcić pięćdziesiąt, pięćset prestiżu. No i publicznie będziemy musieli to spr- Okej, dobra. Mi to nie przeszkadza, szczególnie, że no nie mieli wrogowie e, tutaj jakieś casus belli na atak na nas. My tutaj wcale nie bawimy się e, w przyzywanie demonów, ani nic ten deseń. Nie podejrzewajcie nas o to. Wcale nie przyzywamy na przykład właśnie teraz e, tutaj służących szatana na nasz dwór. Słuchajcie, najwyraźniej nasz południowy sąsiad Panonia nie najlepiej sobie radzi i wypowiemy mu wojnę o tereny dla naszego wasala. Jednocześnie weźmiemy oczywiście wojsko i weźmiemy panią z Chorwacji, bo why not, żeby nam pomogła. Ło kurna, pani z Chorwacji wzywa nas do wojny z całą Kumanią, ja pierdziu, najwyraźniej Kumania wbija się do nich, tak mi się zdaje. Albo to jest nasza, a to jest nasza wojna ofensywna, więc będziemy musieli im pomóc, no ale mamy najpierw do czynienia z tymi panami tutaj. Uwaga, odbył się dżihad, dosłownie chwilę temu i już upadł, ponieważ przywódca dżihadu został złapany. I kurwa potężny tutaj dziecięca krucjata zwyciężyła, gratuluję. No nie, i znowu pozostaliśmy ciężko ranni, prawda? No wyszło tak w bitwie. I to była upośledzona bitwa, bo to była cztery tysiące osiemset ludzi naszych na sto trzydzieści ich. Ale od czego mamy szatana w tym przypadku? No i odrosła nam ręka, noga, mózg na ścianie, wszystko w porządku. No i sto procent z tymi, e, z tą Panonią. Bardzo dużo nas kosztowa-, kosztowało według mnie ta, ta wojna. Jeszcze nas łupią na północy. I to naszą prowincję! Łoż ty skurwysynie, zapierdalamy do nich. Mam w dupie, co się dzieje na południu. I słuchajcie, jest sytuacja, że jako, że jesteśmy znanym tutaj wyznawcą demonów, no to chcą nas dorwać. <laughs> I tutaj pojawili się wieśniacy, którzy nas otoczyli i chcą nas zabić. E, słuchajcie, wezmę pierwszą opcję. Z tego powodu, ponieważ pierwsza opcja to jest ok, będziemy walczyć. Druga opcja przekupimy i trzecia opcja poświęcamy naszego syna. Nasz syn, ja wierzę, że on jest kurwa wyjebanym wyznawcą demona. I on będzie jeszcze bardziej pojebany niż my, ponieważ nie po to zabił całą swoją rodzinę.
Żeby był normalny, a staty już szykują mu się niezłe. E, jeżeli więc w takim razie nie będziemy go poświęcać. Mamy takie same szanse, że przeżyjemy, ponieważ jeżeli przeżyjemy, a nawet zostaniemy bardzo ranni, to się wyleczymy d-, e, szatanem. Więc ryzyk. Okej, przeżyliśmy. Jesteśmy one-handed, więc sobie nam musi odrosnąć ręka w tym momencie. I jest bardzo dobrze. Jest wszystko w porządku, elo. Okej, nasz syn Dorus stał się takim sobie średnim intrygantem. I mamy informację, że może być Spawn of the Devil, czyli tutaj dziełem szatana. No dziwnego, jak użyliśmy szatana, żeby nas zapłodnił. Tak, stał się! Stał się! Jest, kurwa! Jest! Wybrańcem szatana! Na to, kurwa, czekałem! Będzie teraz ogień! Będzie się działo! No shit, here we go again! A słuchajcie, śmierć naszej Ludmiły nie będzie już taka smutna, jak mamy, kurwa, wybrańcę szatana. Czy mogę jeszcze coś zrobić? Jedno takie... Jedno coś, żeby go wspomóc przed naszą śmiercią. A wyślimy mu gifta, chociaż nie wiem po co. No dobra! Umarliśmy. Fuck. Dobra, wycofujemy się kompletnie z tej wojny, praktycznie. E, z wojny Chorwacji. Też musimy odnowić oddziały. Poza tym oni są niezadowoleni z tego, jak długo wojsko było zebrane. Chociaż to chyba bardziej do, dotyczyło się naszej matki niż nas. Słuchajcie, jesteśmy geniuszem, jesteśmy silni, jesteśmy shrewd, left-handed. E, mamy zarąbiste traity ogólnie. Też Elusive Shadow nam się poprawił. Wcześniej byliśmy tacy słabsi, można powiedzieć. Jesteśmy po prostu wyrąbiści w tym momencie. I postaramy się na razie dogadać z wasalami. Zrobimy to pokojowo. Nie, nie chcę na razie buntu wasali. I od razu jesteśmy High Priest, jesteśmy najwyższą rangą. No, jesteśmy wybrańcami szatana, no oczywiście. I słuchajcie, poderwaliśmy Anastazję z Wolinu. Ma u nas, ona ma męża ogólnie, ale ma u nas dług, więc to sobie wykorzystaliśmy, wzięliśmy ją na prywatną rozmowę. I tak też się stało. Jest bardzo dobrze. Fajne, że w rodzicach nie mamy ojca pokazanego. <laughs> Fajna sprawa, to mi się podoba, ponieważ nasz ojciec, no ten tutaj, Prince Fruela of Aragon, no tak średnio miał z nami coś wspólnego. Dziwne, że o to się nie przyczepili. No i Chorwaci przegrali wojnę, tą świętą, którą powiedzieli. No jak to się mogło wydarzyć? No nie, może oni mieli kilka razy więcej wojska tamci, a ja się wypstrykałem, czy moja matka wypstrykała nasze wojsko na wojnę z Pan- Panonią. Ale taka różnica, że my coś zajęliśmy, a wy to akurat trochę problematycznie. I możemy się w końcu koronować. I poprosimy o to samego papieża, żeby następcę szatana koronował. A w międzyczasie nasza tutaj służka i wyznawczyni szatana Maria oferuje nam orgię. Why not? O, i jesteśmy kanibal, ponieważ zjedliśmy Bartosza. Tak? Dobrze rozumiem? A nie wiem. Albo naszą tą, albo tą Marię zjedliśmy? A, kij tam wie. Smaczne było. I papież żąda, żebyśmy wypowiedzieli wojnę ekskomunikowanemu władcy Panonii. Tak też się dzieje. Dlaczego? Bo Panonia jest słaba, a my jesteśmy silni. I lecimy. Ciekawe, czy mogę tego władcę przed zaciukać?
Albo jakoś inaczej go na niego wpłynąć. Chociaż nie wiem, czy nie szkoda mi troszkę... A, czy nie szkoda mi troszkę punkcików i tego naszego, wiecie, że nas nie wykryją. Może kiedyś bardziej się przyda. A co ja pierdolę, mieliśmy być pojebanym władcą, lecimy, jolo. O! Jakaś armia postanowiła do nas dołączyć w tej wojnie. Bardzo dobra. No dobrze, to jest... I, i mamy też informację, że nasza kochanka Elizabeth jest w ciąży. Kurna, czy ja jestem na <laughs> tym dobrym tym trejcie, a tutaj już mamy trzy kochanki. Goddammit, dobrze rozumiem? Nie, jedną. No myślę, że mieliśmy więcej. A jest ceremonia na koronację przez papieża, bo udało się chyba to, to wojnę skończyć. Tak. I w takim razie płacimy też pieniążki. Zawiązujemy przyjaźń również na tej koronacji. I zostaliśmy koronowani przez samego papieża. Dodatkowo, zaraz, a właśnie teraz nawet, osiągnęliśmy czwarty poziom Military Organization, co sprawia, że usuwa nam atrycję na terenach pogańskich. Co oznacza, że śmiało będziemy mogli pogan atakować, już widzę, że oni nie są już poganami. Kurna, nawrócił się, skubany. Ktoś się jeszcze nie nawrócił, wy się nie nawróciliście. No i słuchajcie, no dostaniecie w pierdziel, sorry, shit happens. Ale po ich stronie opowiedziała się jeszcze Kuronia i opowiedzieli się Jaćwingowie, więc to będzie troszkę jednak większe wyzwanie niż początkowo planowałem. A nam się urodziło dziecko, e, Centule, nie wiem czemu tak się nazywa, nie mogę mu zmienić imienia? Nie mogę, ale powiedzieliśmy, że jest nasze. No i do, na razie je zostawimy, dopóki nasza żona nie będzie w wieku rozpłodniającym, a później je ewentualnie zjemy. Albo zjemy je już teraz, co ja będę się oszczędzać? God damn it. No i zjedliśmy je, nasz syn se wziął i umarł. No, szkoda, powiedzmy. No i wbijamy się w pogan na bitwę, jolo. Mogłem zacząć sobie pójdę i po prostu zająć ich tereny szybko, ale my polecieliśmy perfidnie na nich, wygrywając bitwę bez problemu. Mamy teraz sto procent, cyk i Polska się rozrasta. Proszę was bardzo. No, przyznam wam, że nie jest mi zbytnio na rękę, że władca Pomorza stał się katolikiem. Dlatego postaramy się obniżyć jego tutaj pozycję. Okola się też nawróciła. Postaramy się obniżyć jego pozycję, zabijając go. I dzięki temu liczę, że będzie, będę w stanie e, jakoś sprowokować bunt na jego terenach. I wrócą tutaj Słowianie prawilni i my się wbijamy, bijemy jak do siebie. Słuchajcie, powstali pezanci w Krakowie, a to dlatego, e, że z tą tutaj panią, chyba z tą panią, postanowiliśmy sobie pomordować ludzi <laughs> w okolicy. Ale mieliśmy wojsko na miejscu i oni się tym zajęli. O, słuchajcie, słuchajcie, ta Chorwatka zerwała z nami sojusz, to my zrywamy zaręczyny.
Weźmiemy kogoś od razu, z kim możemy teraz zrobić sojusz oraz, znaczy sojusz, ożenić się i może mieć dzieci, ewentualnie kogoś takiego piętnaście lat, to też jest spoko. I weźmiemy to panią z Przemyśla, też jest szansa, że nasz dzie- dzieciak odziedziczy po prostu ten Przemyśl. Poza tym mam jakiegoś prisonera, o którym już zapomniałem, a właśnie, to słuchajcie, poświęcimy go szatanowi, szatan będzie szczęśliwy, hej Satan. Ale nasza sojuszniczka z Duchy of Slovenia wzywa nas do pomocy z Panonią. No cóż, mamy już przygotowane wojsko do, do ataku i zareagujemy, pomagając. O nie! Tutaj jakiś priest, jakiś kapłan ktoś chce nas e, wyegzer- egzorcyzm przeprowadzić. Nie możemy się na to zgodzić. No i zostajemy z demonami na zawsze. No i świetnie, posiadamy żonę w tym momencie, jako że pieniędzy dosyć dużo zarabiamy. E, postanowię, że podboostujemy sobie troszkę prestiż i pójdziemy w kierunku fertility, gdyż musimy mieć jak najbardziej dzieciaka. A nawet sporo, ponieważ musimy wchłaniać z nich moc życiową, co nie? A w międzyczasie Słowenia wygrała tą wojnę domową, wojnę z Panonią. My też możemy Panonii powiedzieć wojnę, więc jak już są osłabieni, czemu by się nie wbić jeszcze raz? Przy okazji robimy Grand Summoning, co da daje nam intrygi plus trzy. Bardzo dobra informacja. No i słuchajcie, wygrana z Panonią, udało się, Trencin, <clears throat> Trenczyn na polski należy do nas. Dobra informacja, słuchajcie, w tym momencie skończę odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. No, tak średnio mam czas na dłuższy, powiem wam szczerze. A widzimy się w kolejnym, gdyż chcę tego władcę kontynuować. To będzie ostatni władca tej serii, powiem wam szczerze. No nie sądzę, żeby kolejny dzieciak, jak tylko nam się pojawi, bo to jest troszkę, troszkę już mamy bez dzieciaka czasu. Będziemy musieli właśnie kochankować się z kimś, ponieważ no to słabo wygląda, ewentualnie Dark Divorce. Ale no kurde, no nie widzę, czemu nie mogę mieć dzieciaków z nią. Ona ma zmniejszone fertility, ale ja mam ogromne, więc to powinno się wyrównać. No dobra, do zobaczenia w takim razie następnym razem.